Cześć, witam serdecznie w kolejnym odcineczku. Dzisiaj jestem w stajni z Shelby. No i Shelby oczywiście tutaj troszkę się boi, bo idziemy po Wilbera. O, już widzę, że Fafik do mnie idzie. Fafik, dzień dobry. Cześć, Fafiniu. Nie, no ja normalnie na swoim ranczu muszę mieć osiołka. Ja nie wiem czemu, ale osiołki są takie kochane. Cześć. Przecież ty jesteś osłem, że Shreka normalnie. No mówię ci, ośle. Chodź, Shelby, chodź! Chodź szybko, nie bój się. Chodź, idziemy po Wilbera. No widzicie. Dobrze, pastwisko duże, to ona jak będzie chciała, to sobie pójdzie dalej, ale idę po Wilbera. Patrzcie, coś mi się zaczepiło fajnie. O, super. Nie wiem. Fajnie, jakaś róża. Proszę bardzo. Ale żeś pobiegł. To ja widzę, że ten wrócił się do wody. Patrzcie, kucyk biegnie. Ona już zaczęła Shelby. O, i hucułek, dobra. Shelby, uciekaj, dobra? Uciekaj, już uciekaj szybko. <laughs> O właśnie, to jest to. Ale ona sobie poradzi. Pies jest szybszy od konia na szczęście. Jak już to... Dobra, dobra, spokojnie. No. Musiałam ją wziąć ze sobą, kurde, bo... Mol, bo inaczej nie ma... Chodź, Shelby, chodź! Daj, Benek. Super psiak, tak! Chodź po Wilbusia, zobacz. No. No zobacz, tu są takie duże pieski, no. No też chcą się z sobą bawić. W szczególności tamci. Dobra, Wilbuś złapany. Idziemy. W ogóle coraz dłuższą tą grzywę ma i to mi się podoba. Chodź, Wilber, nie czasuję się na siano. Idziemy na spacerek. Przyszły mi już te nauszniki rozmiar full, więc zobaczymy, założymy mu, czy będą pasować. Nie, Wilbuś? No, a Shelbinek grzeczna. Czekała na mnie. Konie ją tam poganiały, ale potem się zatrzymały i czekała, aż ja Wilbera wezmę. I sobie poszłyśmy. Także to nie jest tak, że te stado nie ma w ogóle obcowania z psami. Bo tutaj jest chyba z 5 psów. Coś takiego. Właściciele mają, więc cały czas te psy tu latają. Nie? No tak, no pewnie, no. Hucuły to przecież co? Się będzie. <laughs> A ty co, Wilber, śmiejesz się, tak? Do kamery. Wilbuś już gotowy. Wzięłam zapożyczone siodełko czarne, więc teraz możecie ocenić, czy pasuje bardziej brązowy do Wilbera, czy bardziej czarny. O, proszę bardzo, się odsunę. Pięknie, tak się prezentuje. Nauszniki są dobre, idealne, w ogóle rozmiar full, także powodzenia. Ja nie wiem, o co chodzi, ale uważajcie generalnie na rozmiarówkę tej firmy, bo lepiej brać większe Jeśli o to chodzi, na Hakamady były za małe na bank, a to rozmiar full, bo na Wilbera są na styk tutaj, bym powiedziała. Nie, Wilbuś? Ale ty pięknie wyglądasz. O, teraz widać kawałek czarnej grzywy jego, w ogóle ktoś się pomylił i myślał, że Wilber ma w ogóle brązową grzywę, a on ma czarną grzywę. Zobaczcie, on tylko ma brązową tutaj lekko z wierzchu, czyli ma takie pasemkę, a tu ma czarną, normalnie ma czarną grzywę, zobaczcie. Widzicie? Więc no, <laughs> żebyście wiedzieli na przyszłość. Tu ma białą oczywiście, dlatego że tutaj ma białą plamę grzywę i czarny ogon. O, pięknie. A najbardziej to mi się jego podoba ta pręga tutaj na grzbiecie. Nie, Wilbuś? A to siodełko to jest za duże na ciebie. Masakra, ty normalnie byś musiał mieć chyba, nie wiem, z 16 rozmiar. O ile moja mama i ja wejdziemy w 16, to będzie dobrze, nie? Bo ta jest, proszę Państwa, 17,5 te siodło jest. No to sobie wyobraźcie. I jest mniejsze w ogóle niż te moje. No ja nie wiem. To już mówiłam, te rozmiarówki. No. Także tak Wilber się prezentuje w swoim zestawie całym neonowym. Nie, Wilbuś? Tak? No to super. To idziemy na spacerek. Idziemy na spacerek, tak? Smaj. No super. To idziemy na spacerek. Wilbuś zjadł oczywiście sieczkę swą. Tak? Już zdążyłeś zażreć. Wilber. On się tak patrzy, bo tam ktoś ten. Tam ktoś jest, tak? No, Wilber w czarnym. Hot or not. Normalnie. A Szelbinka co zjada? Kopyta. Kopyta, nie? Dobra, nie biorę ci tych nauszników, bo w ogłowiu nie idziemy na spacer. Dobra, jeszcze nawet nie masz swojego ogłowia. Więc idziemy w halterku. Idę zanieść, tylko chciałam zobaczyć, czy pasują. No więc rozmiar full na Wilbera pasuje, hit. Wilber uznał, że on tutaj się wepsnie. Jak coś, to byliśmy tutaj, on sobie wszedł, tylko nie zdążyłam kamerę oczywiście włączyć. A chciałam powiedzieć, dlaczego w ogóle wybrałam ten kolor, bo nie wiem, czy mówiłam. Zielony jasny. No to raz to mi się bardzo podoba, a dwa to strasznie mi się spodobał Wilber w tym kolorze właśnie, bo Kantar dostał taki. Wilber, masakra, ty jesteś głupkiem. Kantar dostał taki neonowy od widza, zielony. Strasznie mi się spodobał Wilber. Prrr. Dobrze. Ty jesteś hucu, to co ja się będę martwić? Tak? No. O, troszkę zestresowany, bo to będzie, uwaga, pierwszy spacer Wilbera z siodłem plus pierwszy spacer tutaj, w tym miejscu, gdzie idziemy sami, w sensie sami. On bez konia i ja bez ludzi. Bo zawsze jak szliśmy, jak on nawet sam szedł z nami, to szliśmy albo z moją mamą, albo z tatą, wiecie, było więcej osób, nawet jak on sam szedł. A teraz idziemy sami. No, jeszcze Szelminka oczywiście, ale zobaczcie, on jest, no, zestresowany troszkę, nie? Zejdziemy tam na dół, zaczai, o co chodzi, pozwolę mu trawkę jeść, to wtedy się uspokoi bardziej, nie?
Nie, Wilber? Ale i tak w ogóle jest lepiej niż rok temu. Pamiętacie ten filmik, jak on szarpał, wyrywał, brykał, nie? A teraz zobaczcie, o zaspokoił. Patrzy się, bo patrzy, ale jakoś tak gwałtownie nie reaguje, nie? Po prostu stoi i patrzy, o. Tam, gdzie jest straszne. Chodź, Wilber. Wilber. Zenek. Dobra, to jest challenge, żeby Wilber tego nie skakał, o właśnie. Żeby Shelby szedł po prostu, bo on zawsze przez to przeskakuje, nie? O, super kucyk, tak. Nie skaczemy. Bo to mógłby być trochę lekki problem, jak on nagle by tak z czterech nóg ze stój wyskoczył, jakby ktoś na nim siedział. Znam to uczucie, już nieraz tak mi koń w terenie zrobił. No to jest trochę słabe, nie? Rozumiem, co innego jak koń przeskakuje, nie wiem, z galopu z kłusa taki rów, to tak aż, wiecie, nie wybija. Ale jak koń się z czterech nóg wybije ze stój, to jest tragedia. To tylko po prostu trzymać się siodła i mieć nadzieję, że się nie spadnie, nie? Wilber. Nie, no on dzisiaj jest w szoku. Może też dlatego, że wieje wiatr troszkę, wiecie? I on tak trochę ma takie... Okej. Dobra, okej, napiłeś się. Mhm. Super, Wilber. O, gdyby mi ktoś nie wierzył, to proszę bardzo, mój pies sobie sam wszedł tam na dół. O, proszę. Do rzeczki, do strumyczka. Tu taki mini wodospad dla was. No, więc to jest, o, proszę bardzo, to jest cała Shelby. Patrzcie. No, ona tylko szuka zejścia po prostu. Patrzcie, no cały czas patrzę na lewą stronę, żeby wejść tam z powrotem. To jest jakiś hit. Koń kochający, koń, tfu, pies kochający wodę, nie? Wilber. No, żebyś ty tak jeszcze miał. Wiesz? Ojejku. No dzisiaj zestresowany kucyk. Kolejne zejście w dół, proszę bardzo. A, uwaga. Wejdzie sobie na tą głęboką wodę? Czy nie? Uwaga. Shelby versus strumyk. Nie. Coś tak średnio. Tak średnio, Shelby. Tam cię nie widać. Piękny podjazd. Dobra. Okej. Już myślałam, że w tą głęboką wodę wejść, dlatego zaczęłam nagrywać w ogóle. Dobra, chodź, Żenek. Ty już jesteś spokojny, kuc. Chodź do trawki. Tutaj jakaś jest. K temu dokładnie w styczniu mu ścięłam grzywę. I taka piękna, długa grzywa mu urosła. O, teraz widać. Niech sobie chwilę trawkę poje i zaraz pójdziemy do kolejnego ujścia strumyka. O kurde, ale tu zalało. Patrzcie to. O, ja cię sunę.
Co jest grane? Patrzcie, jakie to jest w ogóle. Tutaj była takie przejście fajne. A patrzcie, kurde, zalało. A co Wilbur robi? Pije. Super, Wilbuś, super. Chodź, Shelby, chodź zobaczyć tu. Chodź szybko. Ty nie idziesz? Już ci się zimno zrobiło? Nie, idzie, no to jednak. Nie chwalnia przed zachodem słońca. Jednak idzie. A jak ty <laughs> śmiesznie idziesz, patrz co ona robi, Chodź, Shelby, chodź. Matko bosko. Dobrze, że masz tą derkę. Przynajmniej ci zimno nie będzie. Co, ty też wchodzisz? Tak, też wchodzisz, Wilbur? No idź, tylko matka musi jakoś drugą stroną przejść. No, hop. Tak, super, patrzcie, jaki przerażony biedny. Super! Wilbur! Super koń! Tak, sam weszłeś? Ale jaja. Mój koń wszedł sam do takiej głębokiej wody? No toż to jest niebywałe. A Shelbinek co robi? Wilbur, to jest zły plan. Tamtędy nie idziemy. Chociaż moglibyśmy. Wilbuś. Dobrze, dobrze, jaki ostrożny kuc. A <laughs> jak parowała, widzieliście to? To się nagrało. Shelby, dobrze masz wodoodporną tą derkę. Ja pierdykam. Wskoczyła w wodę. Tak, Wilbur, jestem dumna z ciebie. Bardzo dobrze. Sam w terenie i to jeszcze wszedł tak głęboko. Super. Super kuc. Dobra, słuchajcie, mamy takie tutaj zejście. Trochę strome, ale u niego na pastwisku są stromsze, uwierzcie mi, zejścia. No i co? Shelby, idziesz pierwsza? Idź szybko. Dobra, no to nie jest tak źle. Wilbur, czekaj. Dobre pytanie, czy go puścić? Dobra, może jestem debilem, ale... Idź, no. Idź, idź za Shelby. Co? Idź, idź, Wilbur. Dobry kuc, super. Super kuc. Brawo ty. Dobra, czekaj, czekaj. Dość ostrożnie stępem. Dlatego go puściłam niż ja bym miała iść pierwsza i on by miał we mnie wbiegnąć. Więc spokojnie. Wiem, co robię, prawda? Jesteśmy znowu przy strumyczku. No to co, teraz wchodzimy tutaj. <laughs> Nie no, żartuję, tutaj to już nie. No, idziesz? No, wiesz ty co, ty cały czas będziesz pił tą wodę? Ja chcę, żebyś ty wszedł. No nie chcę, dziad. Dobra. No pewnie. Teraz masz challenge, Wilbur. Musisz ładnie przejść. Nie możesz skoczyć. Absolutnie. Ty pierwszy, no.
Tak, super kuc. Brawo. Udało nam się przejść. Oczywiście autko jedzie, to Wilber radar. Czekaj, Wilber. Stój. Patrz, Shelby. Ty już biedna. Naskakała się. A, to ciągnik, nie auto, sorry. Dobra, idziemy. Tu jest wielkie błoto. Więc nie wiem, czy przejdziemy. A przejdziemy. Wilber, dzisiaj masz wyzwania normalnie. Jednak idziemy do góry, ponieważ iż pokaż łapy. Masakra, ty tak do auta nie wejdziesz, na pewno nie. O nie. Idziemy tam wyżej. Nie znam tej drogi tu na prawo, ale myślę, wszystkie drogi prowadzą do głównej, to się przejdziemy. Będę miała kolejną miejscówkę na teren. Nie? Proszę Państwa, ile tutaj jest dróg w ogóle? Weszliśmy i nagle tak. Tu gdzie biegnie Shelby, to jest jedna droga. Tu dwie jakieś do góry idą. Superacko. Tylko z Wilberem teraz nie idę tam do góry, na bank. Nie? Ja już się tak zmęczyłam. Patrzcie, o, Shelby utknęła. Proszę, patrzcie, ona cross. Proszę bardzo. Utknęła, w jakąś dziurę wpadła. Chodź, Wilber. No i to jest właśnie takie chodzenie z Wilberem. Żarcie, żarcie. To nie jest tak, że go się nie da odciągnąć, bo widzicie, ja go po prostu ciągnę. Mówię, nie, idziemy dalej. Tylko mnie wkurza, że on się zatrzymuje. <laughs> A nie, że nie da się go odciągnąć. O. Ja cię... Kurczę. Podejrzewam, że wiem, gdzie dokąd prowadzi ta droga. Ale zobaczymy. Ścięcie. O, ciekawe. O nie. Tu byśmy zeszli. Ale tutaj, znając życie, Wilber wyskoczył tam na dół. Także ja podziękuję. Wilbuś. O, tak jak Shelbinka właśnie. Chodź, Shelby, wracamy. Chodź. Wracamy, Wilber. Jednak tamtą drogą. Shelby! Chodź szybko, chodź! Wracamy! Patrzcie na jumpera, patrzcie, patrzcie, patrzcie. Pięknie. Super. Przynajmniej Shelby się nabiega. Ale okazuje się, że tutaj jest tyle dróg, o których nikt nie wiedziałam. Takie lubię tereny, Wilbuś. No tam na dole jest łąka i myślałam, że na tą łąkę wyjdziemy. A jednak jesteśmy wyżej niż ta łąka. Kurczę, mówiłam, że wszystkie drogi prowadzą do jakiejś głównej. Więc oto jesteśmy.
I idziemy tam na dół. Podejrzewam, że tam jest ujście strumyka. Czy da się tam przejść? Nie mam pojęcia. Zaraz zobaczymy. Idziemy tutaj na dół i zobaczcie w ogóle, jaki kolor ma ta woda. Nie o co chodzi. Tutaj może coś jest skażone. Ta widzę kolejna droga do góry, a my musimy przejść tam. I to dosłownie, żeby wrócić na główną drogę. Patrzcie, w ogóle skąd zeszliśmy. Także super, nie nagrywałam, bo nie miałam rąk po prostu. Musiałam Wilbera trzymać, ale ładnie schodził sobie na dupce, że jestem dumna. To wygląda jakby co? Musimy jakoś przejść tam. Kurde, ale to będzie challenge. Tutaj się wody boi. Chodź, ja pójdę bliżej, Wilber. Zobaczymy. Udało nam się. Udało nam się przejść bokiem, bo tam znalazłam taką trasę tutaj naokoło i udało nam się przejść. Kurde, że nie mam kamerzysty, bo tak ciężko właśnie tutaj go trzymać, ogarniać kamerę. O nie, tylko mi się nie tarzaj, dziadu. Nie chciał się tarzać. Widzisz, to ja go znam. On tak idzie, idzie i nagle hop i leży, nie? Tylko nie w sprzęcie pożyczonym i nie w moim pięknym czapraczku, znaczy twoim, ale moim, wiesz o co chodzi. Nowiutki czapraczek. Przeżył, siodło też przeżyło. Musiała uważać na nie bardzo, bo to nie moje. Nie, Wilber? No właśnie. Prrt. Także siodełko żyje. Wilber w ogóle nie czuje tego siodła. <laughs> Tak, no. On miał po prostu totalnie gdzieś przez cały spacer to siodło. Lekko był zestresowany na początku, ale widzicie, teraz idzie ładnie. Spokojnie. Nawet jak schodziliśmy przez te jeziorka, strumyczki. Jeziorka, no znowu mówię jakieś dziwne nazwy. Przez strumyk. Wewi, zapamiętaj, że to jest strumyk. Dobrze, muszę sobie wpoić te słowo. Strumyk, strumyk. <laughs> Tak, więc pokonywaliśmy strumyki, górki, pagórki i wracamy teraz główną. Ja już tak zmęczyłam, Shelby to już w ogóle hit. Ona te strumyki to po 500 razy w tom i z powrotem. <laughs> Nie? No więc ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Dzięki, że oglądaliście. O, jacie, ekstremalny teren z Wilberem. Można, można. Fajnie się bawić z koniem w ręku na spacerze. No więc polecam każdemu, żebyście chodzili w ręku na spacery ze swoimi końmi. Szczególnie ze źrebakami i z młodymi końmi, żeby się oswajały z tym terenem. I potem no problem przy zajeżdżaniu. Piękna scena.